mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.
Cześć, witamy się z Wami w 54. odcinku podcastu MKSTalk, w którym rozmawiać będziemy w składzie Filip Trokielewicz oraz Myślę, Paweł, że zaczniemy sobie chronologicznie od tego, co się działo w ostatnich dniach, czyli od meczu z Wartą Poznań, spotkania dla koneserów.
Paweł Junory.
W zasadzie można było wyciąć jedynie tego gola Tomasza Makowskiego, a poza nim to nie było co oglądać w niedzielę w Lubinie o iście rosołowej porze. Taki to też był mecz, gdzie wiało nudą na boisku, gdzie niewiele się działo, ale to jest powód do rozprawiania nad tym, że Zagłębie Lubin do tej pory punktuje lepiej, aniżeli wskazywałaby na to gra. To jest taka teza, która mi się po raz kolejny nasuwa, czy to po meczu Puszczą Niepołomice, czy to po innych przepchniętych, kolokwialnie mówiąc, kolanem, to się potwierdza.
Mecz z Wartą nie należał do może takich najładniejszych. Troszeczkę widzę taką analogię z tym popularnym memem, ale bym sobie obejrzał Podbeskidzie takie z Łęczną. No i tutaj my jako koneserzy ekstraklasy lubimy oglądać takie <laughs> niezbyt może wyrafinowane widowiska, no ale jednak chcielibyśmy, żeby nasza drużyna wyglądała no chyba troszkę lepiej. No ten mecz taki o 12:30, czyli niekoniecznie prime antenowy, no raczej spełnił nasze oczekiwania, no tak. No wiedzieliśmy, że nie będzie może jakiegoś super futbolu, no ale liczyliśmy na zwycięstwo w domu i podtrzymanie tej dobrej passy, która trwa jeszcze od zeszłego sezonu, więc nie było fajerwerków, nie licząc gola Tomka Makowskiego, ale myślę, że jest tak, jak mogliśmy się spodziewać wcześniej, czyli drużyna Waldemara Fornalika nie gra jakoś wybitnie dobrze pod kątem piłkarskim, ale jest skuteczna i potrafi przepychać te mecze. My musimy też pamiętać o jednej rzeczy, że w przeszłości, niezależnie już w sumie od którego trenera, bo za kadencji którego trenera, bo nawet tak było za kadencji Martina Szeweli, czy też wcześniejszych szkoleniowców, my potrafiliśmy strzelić kilka bramek w meczu, a potem w końcówce stracić gola i tam przegrać na przykład, nie wiem, 2-3 bądź 1-2. No tutaj akurat rzadziej takie rzeczy występują, częściej oglądamy takie Zagłębie na wyjazdach. Mam nadzieję, że no teraz w tym spotkaniu poniedziałkowym, czyli znowu w takim niekoniecznie najbardziej atrakcyjnym terminie z Górnikiem Zabrze, no Zagłębie w końcu wygra.
To znaczy ja też sądzę, że w tym momencie, jeśli chodzi o Zagłębie Lubin, to rzeczywiście trzeba oddać zespołowi prowadzonemu przez Waldemara Fornalika, że nie udziela się ten gen frajerstwa, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, który wcześniej miał miejsce za poprzednich trenerów, gdzie rzeczywiście Zagłębie Lubin nie potrafiło wygrywać w takich spotkaniach, gdzie grało słabo, a to też jest umiejętność jakaś, żeby przechylać tę szalę zwycięstwa Mam wrażenie, że co po niektórzy zawodnicy indywidualnie obecnie stanowią za mocno o jakości gry Zagłębia Lubin. To znaczy spójrzmy na mecz z Puszczą Niepołomice, wywoływany już przeze mnie, gdzie też Zagłębie wygrało 1-0. Jedna akcja, indywidualna jakość zawodników zadecydowała o końcowym rezultacie. W meczu z Wartą Poznań uderzenie Tomasza Makowskiego, gdyby nie ono, no to kto wie, Warta też miała przecież sytuację, gdzie Dario Wiesinger ostatecznie spalił i ta akcja cała spaliła na panewce, ale moim zdaniem to tak nie powinno wyglądać i to jest jakiś kamyczek do ogródka, że tych zalążków, jakichś schematów na boisku nie widzimy.
W 100% się zgodzę i teraz jeśli coraz więcej piłkarzy wraca do gry po absencjach, po spowodowanych kontuzją, bądź też dochodzi do formy i coraz mniej takich wymówek będzie miał trener Fornalik, więc mam nadzieję, że z taką kadrą już optymalną w końcu Zagłębie też do tych punktów zdobytych u siebie dorzuci może troszeczkę lepszą grę i lepszą skuteczność i lepszą grę w obronie na wyjazdach. My musimy jednak pamiętać o tym, że naszą siłą w momencie, kiedy trener Waldemar Fornalik uporządkował grę obronną, było to, że nie było w tej formacji zbyt dużej rotacji, a wyszło na to, że w obecnym sezonie <laughs> już i na prawej obronie mieliśmy rotację, i w środku mieliśmy rotację na pozycji obu stoperów. Mieliśmy też rotację na lewej stronie obrony, bo grał i tam Mateusz Grzybek, i grał Mikel Kirkeskov, i teraz w pucharze zagrał Luis Mata, więc tak naprawdę no tutaj tego zgrania może brakować. Ja być może troszeczkę naiwnie i tak zbyt romantycznie do tego podchodzę, ale zwróciłbym właśnie na to, że ta nasza obrona nie gra dobrze. A jeśli chodzi o tezę, którą postawiłeś, czyli to, że przy takiej kiepskiej grze indywidualności decydują o końcowym wyniku, okej, ale to jest futbol. Tak się dzieje często. My mieliśmy wielokrotnie problem z tym, że takie mecze przegrywaliśmy właśnie przez to, że nie szło, nie szło, nie szło, ale nikt nie potrafił zrobić czegoś ponad. Więc no, tutaj też sztuką dobrze zbilansowanej kadry i taką wielką zaletą dobrze zbilansowanej kadry jest to, żeby w takim meczu, w którym nie do końca tak pod kątem futbolowym się układa, ktoś wziął ciężar na swoje barki, podjął jakąś decyzję niekonwencjonalną, bądź też miał trochę szczęścia, no żeby faktycznie ten wynik odwrócić. I też nie mam zamiaru zakłamywać rzeczywistości, że spotkania z Wartą czy z Puszczą Niepołomice to były jakieś rewelacyjne widowiska, no bo wszyscy wiemy, że nie. No ale jednak przyznasz mi na pewno rację, że w wielu spotkaniach byśmy się cieszyli Gdyby ktoś odważył się czy na jakiś strzał, czy na jakieś niekonwencjonalne podanie, z czego mogłoby coś się urodzić, no a tego nie oglądaliśmy tam we wcześniejszych, ostatnich sezonach. Teraz nagle okazuje się, że nawet te słabsze mecze jesteśmy w stanie przepychać kolanem, no i to też jest okej. Ja być może nie mam jakichś wygórowanych oczekiwań z racji tego, że no już też dużo widziałem, jeśli chodzi o Zagłębie, no ale uważam, że to jest też w pewnym aspekcie nasz kapitał.
Na pewno tak, to jest cenna umiejętność, tym bardziej jeżeli Zagłębie Lubin będzie potrafiło ją niejako podtrzymywać, to znaczy w tych meczach, takie jak w spotkaniu z Wartą, będzie potrafiło wygrywać, nawet jeżeli to będą jednobramkowe zwycięstwa. O personaliach chciałbym, żebyśmy powiedzieli słów kilka. Powrócił Aleks Ławniczak i widać dużo większy spokój w bloku obronnym Zagłębia Lubin. Kiedy grał Michał Nalepa, no to spójrzmy prawdzie w oczy, że on ma bardzo słabe wejście do pierwszego zespołu Zagłębie Lubin, nie daje tego, czego byśmy od niego oczekiwali, nie potrafi się do tej pory odbudować po bardzo słabym sezonie, kiedy z hukiem zleciał z ligi z Lechią Gdańsk, teraz też nie popisał się w meczu wyjazdowym w Pucharze Polski z trzecioligowym Sokołem Kleczew. Aleks Ławniczak, dobry występ po powrocie i też cały blok obronny Zagłębia wypada chyba pochwalić, bo Warta Poznań pomimo swojego, co by nie mówić, ograniczonego potencjału ludzkiego, jeśli chodzi o zawodników ofensywnych, to nie stworzyła sobie tak naprawdę żadnej stuprocentowej sytuacji, poza tą jedną, o której już mówiłem, kiedy Dario Winzinger spalił, ale tak poza tym nic wielkiego pod bramką strzeżoną przez Sokratisa Dudisa się nie działo.
W zasadzie to, o czym powiedziałeś, koresponduje niejako z tym, o czym ja wspomniałem, czyli Zagłębie pewnie wyglądało w obronie wówczas, gdy ten blok był dość stabilny, nie było rotacji, a właśnie wtedy o sile środka bloku defensywnego stanowili Aleks Ławniczak i Bartosz Kopacz. No i to chyba właśnie ta para czuje się ze sobą najlepiej. Zgodzę się z tym, że powrót Aleksa, czy jego obecność nawet w tych wcześniejszych meczach przed kontuzją, były to pozytywne zjawiska. Zgodzę się oczywiście z tym, że Michał Nalepa jak na razie nam nie dojeżdża, ale też musimy pamiętać, że on stosunkowo późno dołączył do zespołu. Nie jest to zawodnik, którego w jakiś sposób zna też trener Fornalik, więc możliwe, że on potrzebuje trochę czasu na to, żeby jakkolwiek zrozumieć się z drużyną. Jasne, ja jak najbardziej rozumiem to, że ten poprzedni sezon w wykonaniu całej Lechii Gdańskiej i też Nalepy, bo on popełniał wiele indywidualnych błędów, był skandaliczny wręcz i no, nie ma się czym chwalić, ale też należy pamiętać, że no, Michał Nalepa nie jest słabym zawodnikiem i on po pierwsze zrobił sporo z Lechią przed tym spadkiem, jak już tak naprawdę patrząc pod względem tego, jak Lechia była zarządzana, to chyba było nieuniknione i też interesowały się nim inne zespoły.
Tak naprawdę Michał Nalepa był wyżej na liście Lecha Poznań niż Micha Blažić, więc no tutaj też to nie jest tak, że Zagłębie wzięło obrońcę ze Spadkowicza i on jest po prostu jakiś turbo słaby i w przyszłości możemy nie mieć z niego pociechy, bo być może, oczywiście tego nie wiem, ale obserwując ligę, obserwując niektórych zawodników, zakładam w ten sposób, że im więcej będzie czasu spędzał z drużyną, im więcej będzie trenował, jeśli będzie dostawał szansę, tym ta jego gra będzie lepsza. No, ja sobie i całemu Zagłębiu tego życzę, żeby faktycznie tak było. No bo jak na razie te jego występy są wręcz rozczarowujące i jeśli tak doświadczony obrońca jest dogrywany przez zawodników o statusie amatorskim z Sokoła Kleczew, no to jednak wypada tutaj akurat niekoniecznie postawić temu zawodnikowi laurkę. Zgadzam się z krytyką, która pojawia się w przestrzeni tej medialnej, czy nawet takiej naszej lokalnej, ale jednak jeszcze bym Michała nie skreślał. Myślę, że tak na przestrzeni całego sezonu możemy mieć z niego jeszcze wiele pociechy, przynajmniej tego życzę, jak było w pewnym utworze sobie i wam, więc mam nadzieję, że po prostu on odpali i będzie bardziej pewny, bo wydaje mi się, że do tej pewności w interwencjach, bardziej zrozumieniu z kolegą, jeśli chodzi o ustawienie, tego po prostu temu zawodnikowi na tę chwilę brakuje.
I tym sposobem myślę, że możemy przejść płynnie do tego, co działo się w środę w Kleczewie. Zagłębie Lubin awansowało. Potrzebna była dogrywka do tego, żeby Miedziowi przechylili szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Ostatecznie tego decydującego gola strzelił Juan Munoz. I ja na łamach naszego portalu pisałem, kurde, zastanówmy się nad sobą. Jeżeli tak sięgniemy pamięcią wstecz, no to tyle kompromitacji przecież spotykało Zagłębie w rozgrywkach Krajowego Pucharu. Piast Kobylin, MKS Kluczbork, Bytowia Bytów, Huragan Morąg, Chojniczanka, to tak z głowy można wymienić. No i tutaj nie wyciągnęli lekcji podopieczni Waldemara Fornalika. Na pewno wypada docenić postawę zawodników Sokoła, ale to zwycięstwo dla Zagłębia Lubin jest wstydliwe. Nawet jeśli grali rezerwowi, to przecież dla nich to jest mecz, w którym mogą się pokazać, w którym mogą udowodnić trenerowi, że są warci tego, żeby dostać szansę do gry na boiskach ekstraklasowych, a tymczasem wygląda to tak, a nie inaczej. Wygląda to może nie kompromitująco, ale wstydliwie. Tym bardziej, że to też cytat z mojego tekstu, że wszyscy jesteśmy w stanie wyobrazić sobie taki scenariusz, w którym jakiś farfocel wpada do bramki Zagłębia, bo tak w przeszłości było i co wtedy? I wtedy byłoby zastanawianie się i drapanie po głowie, dlaczego tak to wszystko wygląda, bo w tym meczu można było wyłącznie przegrać, a Zagłębie mało brakowało, żeby właśnie przegrało.
W pierwszej połowie meczu z Sokołem Zagłębie to było wyraźnie lepsze i tutaj pod kątem budowania gry, pod kątem takiej boiskowej, optycznej przewagi widać, że znacznie przewyższaliśmy rywala i nawet ta szybko strzelona bramka, dość przypadkowa, strzał, dośrodkowanie z rzutu rożnego i tam dobicie przez jednego z zawodników w zasadzie na linii, no to tutaj nie sądzę, żeby nawet to przekreślało jakoś Zagłębie. Szybko też strzelony gol wyrównujący i następnie gol na 2-1. To okej, takie rzeczy się zdarzają. Inne zespoły też czasem gdzieś nawet w lepszych ligach tracą bramki z zespołami niżej notowanymi. Martwi mnie to, że jednak w drugiej połowie Zagłębie nie wyglądało wcale jakoś fantastycznie i dopiero jak tam zawodnicy ostatnio stanowiący o sile zespołu weszli, no to znowu Zagłębie zaczęło tam starać się grać na miarę oczekiwań. Plusem jest to, że po pierwsze, mimo dogrywki, na szczęście skład w większości składał się z zawodników, którzy zazwyczaj pełnią rolę marginalną bądź też nie są pierwszym wyborem. I to jest plus w kontekście meczu z Górnikiem Zabrze. Plusem jest też to, że mecz z Górnikiem jest w poniedziałek, więc tego czasu na regenerację będzie więcej. Plusem jest to, że gola zdobył Juan Munoz, już abstrahując od klasy rywala. Na szczęście nie mamy takich obaw, że mamy zawodnika na pozycji napastnika pokroju Samuela Mraza czy Roka Sirka, tylko faktycznie jest to raczej ktoś, kto grać potrafi. Zresztą te dotychczasowe mecze nawet w kontekście poruszania się po boisku, operowania piłką już to, myślę, potwierdziły. No a myślę, że te plusy, które nieprzypadkowo wymieniłem, wszystkie z nich są mniej istotne od takiego bardzo dużego minusa, czyli tego, o czym napomknąłeś, że ci zawodnicy rezerwowi, którzy aspirują do gry w pierwszym zespole, nie, czy nawet do gry w większym wymiarze czasowym, no nie spełnili oczekiwań, bo tak naprawdę jeśli mamy dać te plusiki, no to przy strzelcach bramek, Tornike i myślę Marek Mróz, bo on też miał jeszcze kilka sytuacji i tu akurat jestem bardzo zadowolony, bo to jest Polak ściągnięty z ligi niżej. Na starcie sezonu grał od początku, później pojawiał się z ławki, teraz zagrał też niedawno w rezerwach i coraz więcej mimo wszystko łapie tych minut i takiej ogłady, jeśli chodzi o środowisko Zagłębia, więc ten gol mnie cieszy. No ale martwi mnie postawa Szymona Weiraucha, właśnie Michała Nalepy. No chyba nie do końca też w tym meczu sprawdził się Arek Woźniak. Damian Bohar również chyba mógłby więcej dać. Daniel Dudziński zszedł po przerwie i ten minus właśnie taki największy dla tych piłkarzy, którzy zagrali w tym spotkaniu od początku, bądź też no, pojawili się po przerwie i może nie dali z siebie jakoś wystarczająco dużo, ale ten minus na pewno da pewną odpowiedź trenerowi Waldemarowi Fornalikowi, no, że chyba nie do końca jest okej, jeśli chodzi o tych piłkarzy i nawet ich pozycja wyjściowa z ławki może się po tym spotkaniu troszeczkę zmienić. Nie zdziwiłbym się, jeśli część z piłkarzy, która wystąpiła od początku w meczu z Sokołem, no, miałaby w najbliższym czasie w ogóle problem, żeby w większym wymiarze występować w pierwszym zespole. Waldemar Fornalik, tam <laughs> jak ostatnio też stwierdziliśmy wspólnie, ma trochę za uszami, ale jest to trener bardzo inteligentny, no i on też widzi takie aspekty jak zaangażowanie i myślę, że takie mecze jak ten z Sokołem, na szczęście przepchnięty kolanem, mogą dać nawet rezultaty w postaci dopisania pewnych nazwisk na listę pod nazwą do pożegnania zimą. Wiadomo, teraz jest jeszcze dość dużo czasu do zimowego okna transferowego i przerwy między rundami, ale takie sytuacje właśnie w mojej opinii powodują, że ta lista coraz bardziej będzie się klarowała.
Tak jak mówisz, na pewno nie zyskują w oczach Waldemara Fornalika ci zawodnicy, którzy zagrali większość minut w Kleczewie. Myślę, że nad tym meczem nie ma co więcej się rozwodzić. Tutaj możemy postawić sobie kropkę. To był 54. epizod podcastu MKSTalk, w którym rozmawialiśmy w składzie Filip Trokielewicz oraz Paweł Junory. Słyszymy się ponownie po meczu z Górnikiem Zabrze. Trzymajcie się, cześć.
Do usłyszenia, cześć.
mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.